Panowie zasiedli przed kamerą, a pierwsze pytanie Stanowskiego równocześnie było tym ostatnim. Tym sposobem Stanowski stwierdził, że zakończy rozmowę z Maciakiem, zostawiając go w studiu. Pojawił się też filmik na kanale Zero, gdzie od początku do końca mamy nagraną wizytę Maciaka w studio i według mnie P R-owo, zagrywkowo gorzej się tego rozegrać nie dało.
Że oni myśleli, że to ludzi rozbawi. To, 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 to mnie najbardziej rozbraja. Jakby powinni, oni już powinni na tym etapie rozumieć, jak działają ludzie na YouTubie. Że jeżeli doceniamy programy Stanowskiego, to doceniamy dlatego, że one są zrobione w sposób dokładny, inteligentny. Że jeżeli on rozbiera na czynniki pierwsze jakiegoś człowieka, to robi to bardzo dokładnie. I to są, to są, jeżeli tam się pojawiają żarty, to one wynikają z tego, że to jest całkiem niegłupie, niegłupie podejście do oceny poglądów omawianego człowieka, nie? A w takiej sytuacji to jest, to jest zupełnie co innego, nie? Ludzie nie śmieją się ze Stanowskiego dlatego, że on jest taki zabawny na pierwszy rzut oka, tylko dlatego, że od czasu do czasu potrafi powiedzieć jakąś taką dotkliwą prawdę i, i, i to trafia, nie? Potrafi od czasu do czasu rzucić mięsem, rzucić jakimś wulgaryzmem w miejscu, w którym, które tego wymaga, które jest uzasadnione. Ale nad śmiesznością też trzeba popracować. Nie? Może, może nie wiedzą, dlaczego Stanowski jest taki. Może sam Stanowski nie wie, dlaczego ludzie go w ogóle oglądają. Jakby różni ludzie byli w tym kanale Zero i Stanowski potrafił uzasadnić, dlaczego należy rozmawiać z każdym. Ja to, aż teraz się z tym zaciekawiony. Co jest takiego w, po, w poglądach Maciaka, co jest tak wyraźnie szkodliwe, że należy mu odbierać mikrofon? No już teraz się zaciekawiłem jego poglądami. Znaczy powiedziałbym to tak, że, że szkodliwość oznacza, że ktoś ma jakąś siłę przebicia, nie? Bo jak sobie błazen stoi na środku ulicy, na stołku i krzyczy do tłumu, to jego szkodliwość jest mizerna, ponieważ on nie ma charyzmy, nie ma siły przebicia, nikt tego nie potraktuje poważnie. Jeżeli odbieramy komuś mikrofon, to znaczy, że on ma już przynajmniej jakieś narzędzia, żeby tam dostrzec jakąś szkodliwość, że on może wpłynąć na ludzi. Jeżeli może wpłynąć na ludzi, to ciekawy jestem, co on ma do powiedzenia. I jak to mówi, że to ewentualnie może na ludzi wpłynąć. To teraz, teraz się zaciekawiłem Maciakiem, a wcześniej w ogóle się nie interesowałem tym, co on ma do powiedzenia. Zacząłem się zastanawiać, co też ciekawego może być w prorosyjskich poglądach, że to może przekonać ludzi. No i nie wiesz teraz, jaki sens ma chodzenie do kanału Zero na wywiad, jeżeli tak masz być potraktowany. Pojedziesz tam, zaangażujesz się, przemyślisz coś i sobie prowadzący wyjdzie. I no nawet Maciak próbował prowadzić rozmowę. To też mu wyłączyli ten mikrofon. Idiotyczne. Niezaprzeczalnie idiotyczne. Nie sądzę, żeby można było to zrobić gorzej. I jestem zaskoczony, że ktoś uważa, że to było dobre zachowanie ze strony kanału Zero. Bo wiem, że się zdarzają, ale to jest poniżanie kogoś. Poniżanie kogoś publicznie, nieważne jaki by był, to nie jest właściwe zachowanie w rozwiniętej cywilizacji. No come on. I w ogóle, żeby użyję teraz takich sformułowań, mi się to kojarzy z takim y, stereotypowym, skrajnym lewactwem, że Jestem wystarczająco mocno oburzony, że mogę sobie pozwolić na agresję albo na to, żeby wyjść ze studia. Znaczy, gość powiedział to i to i od tego momentu mogę dać mu w mordę albo mogę wyjść, bo jestem urażony. Albo to się nie mieści w ramach moich poglądów. No nie, no. To tak, nie, to nie, to jest, obraził się, nie? Mi się, mi się nie podoba to, co pan ma do powiedzenia. Nie, nie podoba mi się, no. Kurde, no twoja rola jako dziennikarza, co ja wiem tam o roli dziennikarza? No ale trzeba go było wziąć w obroty i go przepytać, i go obnażyć, no.